Rozmowa Jezusa z duszami. Część druga. Rozmowa miłosiernego Boga z duszą w rozpaczy. Jezus. Duszo w ciemnościach pogrążona, nie rozpaczaj, nie wszystko jeszcze stracone. Wejdź w rozmowę z Bogiem swoim, który jest miłością i miłosierdziem samym. Lecz niestety dusza pozostaje głucha na wołanie Boże i pogrąża się jeszcze w większych ciemnościach. Jezus woła powtórnie: Duszo, usłysz głos miłosiernego Ojca swego. Budzi się w duszy odpowiedź: nie ma już dla mnie miłosierdzia, i wpada w jeszcze większą ciemność, w pewien rodzaj rozpaczy, który daje jej pewien przedsmak piekła i czyni ją całkowicie niezdolną do zbliżenia się do Boga. Jezus trzeci raz mówi do duszy, lecz dusza jest głucha i ślepa, poczyna się utwierdzać w zatwardziałości i rozpaczy. W ten czas zaczynają się niejako wysilać wnętrzności miłosierdzia Bożego i bez żadnej współpracy duszy daje jej Bóg swą ostateczną łaskę. Jeżeli nią wzgardzi, już ją Bóg pozostawi w stanie, w jakim sama chce być na wieki. Ta łaska wychodzi z miłosiernego serca Jezusa i uderza swym światłem duszę, i dusza zaczyna rozumieć wysiłek Boży. Ale zwrócenie się do Boga od niej zależy. Ona wie, że ta łaska jest dla niej ostatnia. I jeżeli okaże jedno drgnienie dobrej woli, chociażby najmniejsze, to miłosierdzie Boże dokona reszty. Jezus, tu działa wszechmoc mojego miłosierdzia. Szczęśliwa dusza, która skorzysta z tej łaski. Jak wielką radością napełniło się serce moje, kiedy wracasz do mnie. Widzę Cię bardzo słabą, dlatego biorę Cię na własne ramiona i niosę Cię w dom Ojca mojego.
Dusza jakby przebudzona. Czy to możliwe, żeby jeszcze dla mnie było miłosierdzie? Pyta pełna trwogi. Jezus. Właśnie Ty, dziecię moje, masz wyłączne prawo do mojego miłosierdzia. Pozwól mojemu miłosierdziu działać w Tobie, w Twej biednej duszy. Pozwól, niech wejdą do duszy promienie łaski. One wprowadzą światło, ciepło i życie. Dusza. Jednak lęk mnie ogarnia na samo wspomnienie moich grzechów i ta straszna trwoga pobudza mnie do powątpiewania o Twojej dobroci. Jezus. Wiedz, duszo, że wszystkie grzechy Twoje nie zraniły mi tak boleśnie serca, jak obecna Twoja nieufność. Po tylu wysiłkach mojej miłości i miłosierdzia nie dowierzasz mojej dobroci. Dusza. O Panie, ratuj mnie sam, bo ginę. Bądź mi Zbawicielem. O Panie, resztę wypowiedzieć nie jestem zdolna. Rozdarte jest moje biedne serce. Ale Ty, Panie... Jezus nie pozwolił dokończyć tych słów duszy, ale podnosi ją z ziemi, z otchłani nędzy i w jednym momencie wprowadza ją do mieszkania własnego serca. A wszystkie grzechy znikły w okamgnieniu. Miłości żar zniszczył je. Jezus. Masz, duszo, wszystkie skarby mojego serca. Bierz z niego cokolwiek ci potrzeba. Dusza. O Panie, czuję się zalana Twoją łaską. Czuję, jak nowe życie wstąpiło we mnie, a nade wszystko czuję Twą miłość w mym sercu. To mi wystarcza. O Panie, przez wieczność całą wysławiać będę wszechmoc miłosierdzia Twego. Ośmielona Twoją dobrocią, wypowiem Ci wszystek ból serca swego. Jezus. Mów, dziecię, wszystko bez żadnych zastrzeżeń, bo słucha Cię serce miłujące, serce najlepszego przyjaciela. O Panie, teraz widzę całą swoją niewdzięczność i Twoją dobroć. Ścigałeś mnie swoją łaską, a ja udaremniałam wszystkie Twoje wysiłki. Widzę, że należało mi się samo dno piekła za zmarnowanie Twych łask.
Jezus przerywa duszy rozmowę i mówi: nie zagłębiaj się w nędzy swojej. Jesteś za słaba, abyś mówiła. Lepiej patrz w moje serce pełne dobroci i przejmij się moimi uczuciami. I staraj się o cichość i pokorę. Bądź miłosierna dla innych, jako ja jestem dla ciebie. A kiedy poczujesz, że słabną twe siły, przychodź do źródła miłosierdzia i krzep duszę swoją, a nie ustaniesz w drodze. Dusza, już teraz rozumiem miłosierdzie Twoje, które mnie osłania jak obłok świetlany i prowadzi mnie w dom mojego Ojca, chroniąc mnie przed strasznym piekłem, na które nie raz, ale tysiąc razy zasłużyłam. O Panie, nie wystarczy mi wieczności na godne wysławianie Twojego niezgłębionego miłosierdzia, Twojej litości nade mną.